To może jedno pytanie tutaj do trenera Artura Grigoriana, przyjaciela Polaków, bo my go często gościmy w Polsce, też pamiętamy go z tego boju z Maćkiem Zeganem. Jak przebiegał obóz, z kim sparowaliście, jak ocenia w tej chwili formę Rachima?
Проходили ваши сборы, ваши подготовки. Что можете сказать о подготовке, о спаррингах с Рахимом?
Ну, во-первых, здравствуйте. Спасибо за вопрос. Это, конечно, есть где-то свои нюансы, секреты, как говорится. Но, в общем говоря, конечно, подготовка и в горах, и здесь мы сейчас у себя в Гамбурге готовимся на высшем уровне, и спарринговая фаза проходит тоже отлично. Не хорошо, а отлично. Поэтому я считаю, что мы готовы, и, ну, осталось немножко, то есть мы еще дальше готовимся и настраиваемся.
Po pierwsze chciałem Państwa przywitać. Dzień dobry. Są tajemnice i niuanse, których nie mogę Państwu zdradzać, aczkolwiek mogę powiedzieć, że nasze sparingi, nasze przygotowania odbywają się w bardzo dobrych warunkach, w górach, w Hamburgu także mamy świetne przygotowanie, także jesteśmy gotowi.
Jakie znalazłeś, takie powiedziałbym, słabsze strony Włodarczyka? Pytanie do Artura Grigoriana. Czym upatrujesz szansy?
Ну, вам сейчас скажи, да?
A od razu byście chcieli wiedzieć.
Да, не, нельзя так.
Tak <laughs> nie wolno.
Nie wolno. Dobrze.
В принципе, что я могу о Кшиштофе Влодарчике сказать, это вот такой классный боксер, хорошего уровня, потому что я сам как экс-чемпион мира, я 18 раз отстаивал свое звание чемпиона мира, поэтому такой, как Włodarczyk, я приветствую, респект, большой респект. Он очень хороший боксер, поэтому, ну, против любого сильного, хорошего боксера есть противопостояние, если можно противопостоять. Поэтому мы надеемся на это и мы готовимся на это. И последнее, мы готовы на это.
Muszę powiedzieć, że jako będąc sam przez 17 lat utytułowanym mistrzem świata, mogę tylko w najlepszych słowach się wypowiadać o Krzyśku Włodarczyku. To rzeczywiście świetny bokser. Szacunek i podziw mogę dla niego wyrazić. Natomiast każdy zawodnik musi znaleźć swoją przeciwwagę, także być może, że walka będzie obfitowała w jakieś niespodzianki. Natomiast to świetny zawodnik.